Kamila Płoskonia i prezesa Orła Przeworsk pana Arkadiusza Gagata. Czwarte miejsce zdobyli w dzisiejszym turnieju juniorzy Orła Przeworsk. Prosimy przedstawiciela o odbiór dyplomu. Gratulujemy chłopcom, którzy wzięli udział w pierwszym turnieju Orzeł Cup. Trzecie miejsce zdobyła drużyna Czarnych Pawłosiów. Drugie miejsce drużyna Błękitnych Grzęska. Dyplomy wręczają panowie Arkadiusz Gagat i Kamil Płoskoń. I czas na finał. Pierwsze miejsce w pierwszym turnieju Orzeł Cup charytatywnym dla Kacpra Krawca zdobyła drużyna Huraganów Gniewczyna.
Brawo!
Dyplom i puchar odbiera kapitan drużyny Tomasz Wojtas. Dziękujemy Państwu za przybycie, a przede wszystkim dziękujemy zawodnikom za to, że poświęcili się dla tak szczytnego celu. I zapraszamy za rok. I przede wszystkim serdecznie dziękuję sędziom, którzy charytatywnie sędziowali dzisiejszy turniej.